Jestem na ulicy Legionów Piłsudskiego. No jak Legiony, no to wiadomo, że biało-czerwono. Rękawka trzy bodajże. Niesamowite. Odświeżony budynek, jak on pięknie wygląda. Cześć widzowie, jak widzicie, jestem na wzgórzu Lasoty, a dzisiaj jest sobota i co? Idę oglądać kościół świętego Benedykta, także zapraszam do oglądania. Trzeba przyznać, że dzisiaj jest pogoda fantastyczna. Chmury wszędzie, które przykrywają słońce, wiaterek, ale nie jest za zimno, nie jest za gorąco. W sam raz, by coś pospacerować, pooglądać. Także padło na kościół świętego Benedykta.
Też poparty o regułę benedyktyńską eremitów, prawda, eremit Kamedułów. Sprowadził go tam marszałek Wielki Koronny Mikołaj Wolski w początkach siedemnastego wieku. I mamy również postawiony sam sobie, być może po około dwudziestu latach, może szybciej, może wolniej, byłby kupką gruzu. Dlatego wykonano prace zabezpieczające. Wybrano cały ten materiał, w związku z tym dlatego tu odkryto ten cmentarz, osuszono wszystko, przebadano te szczątki i z powrotem włożono. A w kościołach duchackich były <clears throat> figury Chrystusa Frasobliwego, czyli inaczej Chrystus cierpiący. Dlatego, że duchacy mieli obowiązek widzieć w tych chorych, którymi mieli się opiekować, cierpiącego Chrystusa. Mieli
Tymczasem pozwolę sobie przejść na Podgórze taką właśnie, taką, takim skrótem, słuchajcie, nie wiem czy znacie, trochę lepiej to wyglądało kiedyś, no ale niestety jest jak jest. Gaśnica? Hmm, hmm, hmm. To mi się kojarzy z jednym. No tutaj trzeba uważać, bo można naprawdę wypierniczyć. A ja w lewej ręce mam lustrzankę, więc nie chciałbym wypierniczyć. Tam, gdzie jest kościół świętego Benedykta, macie fajne widoki. One są już trochę zarośnięte przez drzewa, ale jeżeli zaglądniecie sobie do filmu Lista Schindlera e, Stevena Spielberga, to zobaczycie, że naprawdę z wzgórza Lasoty widać naprawdę kawał terenu.
No i dochodzimy sobie do ulicy Rękawka. A swoją drogą tutaj kiedyś był mur getta. No i jak jesteśmy już na ulicy Lwowskiej, to warto trochę wspomnieć o tej kamienicy. Może kiedyś ona będzie odświeżona, tymczasem widzicie, w jakim jest opłakanym stanie. E, tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, fabryka cukrów. Różne fajne smakołyki się tutaj produkowało. Na razie widzimy, wygląda kiepsko. Tymczasem jestem na Lwowskiej i jak widzicie, nie ma tutaj budynku, pewnie będzie nowy. Tymczasem tutaj macie kawałek muru. No i w dalszym ciągu jestem na Lwowskiej. Pytanie, czy odświeżą te kamienice, czy jednak wyburzą. I tutaj zrobią coś takiego, jak widzicie na rogu. No i wytłumaczcie mi, jak się ktoś mógł zgodzić na taką ohydną budowlę. W ogóle ani ładu, ani składu. Co to jest? Tymczasem jestem już na Dąbrówki. No i popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Klimatyczne kamieniczki. A tutaj taki kloc, słuchajcie. Jeszcze raz mamy tutaj klimatyczne kamieniczki i proszę bardzo, kawałek betonu, nic więcej. Tu dla porównania komuniści robili to samo. Popatrzcie, fajna kamieniczka, Janowa Wola, a tutaj macie P R L, blok. Super. No i jak jestem na Podgórzu, to przejdę się tunelem. Ciekawy jestem, jak się zmienił ten tunel. No całkiem czysty i schludny ten tunel. Kiedyś tutaj można było coś kupić, ale poniedziałek, piątek. No i słuchajcie, jest kibelek. No i ważny komunikat, słuchajcie, kibelek za dwójkę od siódmej do osiemnastej, od dziewiątej do osiemnastej chyba, także z braku możliwości zawsze można skorzystać, bo czasem nie można. Tymczasem dalej poruszam się po Podgórzu i słuchajcie, jedna z kamienic, która została ostatnio odrestaurowana, chyba ta wyższa część. Natomiast są też takie, które właśnie potrzebują remontu.
Bardzo jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ta kamienica po wyremontowaniu. Może doczekamy tego. Tymczasem kolejne kamieniczki na Józefińskiej. No właśnie, czy ta doczeka się remontu? I słuchajcie, jestem na Józefińskiej. No i popatrzcie teraz. To coś, co na Lwowskiej wam pokazywałem. Jak się ma do tego budynku. Cała masa różnych fajnych elementów. Ten budynek ma, a tamten to jest po prostu kloc i nic więcej. Jestem na ulicy Węgierskiej. Kolejna budowla. Nie wiem, czy to współczesne, czy odświeżone. Dajcie znać w komentarzach. Ale ciekawe. No i tu mamy przeplatanie się kamieniczek z P R L-owskimi klocami. Po lewej stronie widzicie. Kolejna perełka architektury Podgórza. Rękawka trzy bodajże. Niesamowite. Odświeżony budynek, jak on pięknie wygląda. Kasztan trochę przysłania, no ale nie będziemy go przecież przycinać. No i kolejna budowla monumentalna, czekająca na remont. Myślę, że zdecydowanie lepiej będzie wyglądała po remoncie. No i nasz super wspaniały rynek miasta Podgórze. Czasem jestem na ulicy Legionów Piłsudskiego. No jak Legiony, no to wiadomo, że biało-czerwono. Więc zarówno kwiatki, jak i flaga nasza polska łopoce. Biało-czerwona. No i tu mamy niestety znowu kontrast pod tytułem kamienica odnowiona i jakiś kloc P R L-owski. Tu mamy kamienicę, która czeka na odnowienie. I tu mamy jakiś kloc późno P R L-owski. No i w dalszym ciągu kontynuacja Legionów Piłsudskiego. Te kamieniczki są no niezwykłe, niesamowite, piękne, ale wymagają gruntownych remontów. A niestety znowu się pojawi kloc. No i tutaj, moi drodzy, kloc w wydaniu dwudziestego pierwszego wieku. Proszę bardzo, po co się męczyć? Można pieprznąć coś takiego. Będąc przy ulicy Legionów Piłsudskiego, warto zobaczyć tą wspaniałą budowlę. Szkoła miejska. Proszę bardzo, jaki piękny budynek, tylko niestety słońce zawsze tutaj jest nie w tą stronę, co trzeba.
Sokolska trzynaście. No i dochodzimy już, słuchajcie, do granicy między Podgórzem a Kazimierzem. Tylko tak na dobrą sprawę to się nie nazywa Kazimierz, tylko Stare Miasto. Kazimierz to jest historyczna dzielnica. Na mapie go nie znajdziecie, Krakowa. No i tym akcentem rozstajemy się, także dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!